Mogę wziąć wiadro.
Od razu można brać z tej strony.
Czy to jest jakaś taka specjalna technika rzucania?
Tak.
Wszystko musi być opanowane.
Na widły, na widły, Bogunia, na widły, żeby on to widział.
Wszystkie? Tak, tak, ładnie, ładnie. Ułapałeś, ułapałeś?
Ja wam powiem, teraz proponuję troszeczkę rozrzucić może.
Teraz powinno się, o, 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 Piotr, super.
Pod kontrolą. Dobry, pod pełną kontrolą widzę to wszystko.
Rowerówka wjeżdża głównym chodnikiem do parku. Rowerówka wjeżdża głównym...
Każdy dostanie, kto nie ma, kto, kto ma, to przechodzi. Zaraz powiemy resztę. Kto ma, to masz, młody? Proszę bardzo. I przechodzimy do parku do tyłu. Jeszcze raz, głównym organizatorem jest Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Osobie, nie tylko w Osobie, ale pan Karol jest przedstawicielem, kierownikiem tego ośrodka. Obok mnie stoi po mojej lewej ręce pani sołtys, nasza z Lipna, pani Marzanna i też i Rada Sołecka, tam gdzieś tu się wszyscy kręcą. Nasze dziewczyny, o tam też sobie biją brawo, tutaj koledzy z tyłu, o, mamy gospodynię wiejskie, Orzeł Lipno, mamy tutaj prezesa i oczywiście nasza straż pożarna, która pilnuje tego ogniska. Nie wiem, czy dokładacie panowie tam, dokładacie? Dokła- podkładają, mówią, podkładają. Także szanowni państwo, bardzo proszę o cierpliwość, wyrozumiałość, bo nie wszystko idzie zrobić dla dwustu paru osób od razu. Także podchodzimy sobie pojedynczo, a oczywiście potem za piętnaście minut mam te informacje, ziemniaczki będą i będą ziemniaki z gziką. Ja nie wiem, czy wszyscy wiedzą, co to jest gzika.
Wolniutko, to kowboje szybko wstają cichutko i farmera w łóżku jego związują i pieniążki z jego kasy rabują. I farmera w łóżku jego związują i pieniążki z kasy rabują. Z gór skalistych pada strzał, szeryf szybką strzelbę miał. Gangster pada z wielkim hukiem, żegna świat. A kompanów jego dwóch w dal ucieka ile tchu. Mały Johnny w ślad za nimi goni już.
Pojechać do Paryża? Po co, jak dziewczyny do nas przyjechały? Brawo dla niej! Chodźcie bliżej, chodźcie tutaj, pięknie się ukłońcie. Chodźcie bliżej, chodźcie śmiało, co? Ładnie się ukłońcie, a wszyscy wam biją brawo. Mocno brawo bijemy! Brawo!
Ty i ja, ty i ja. Misie szare, misie szare, obydwa. I kochają się te misie, przytulają swoje pysie. Misie szare, misie szare, obydwa. Ty
Szanowni Państwo, dzień dobry. Na początku przeproszę, że nie jestem w krawacie. Wybaczcie, ale nie pasował dzisiaj do stroju. Rowerówka była niesamowita, wiatr we włosach mi wiał przez całe czterdzieści kilometrów. Dużo, dużo wrażeń. Serdecznie dziękuję wszystkim organizatorom, wszystkim ludziom dobrej woli.
Brawo, brawo, pięknie. Kto też zaczął się poruszać z grupą, temu zdecydowanie było cieplej. Bardzo, bardzo ładnie. Jeszcze raz nagrodźmy, drodzy Państwo, nasze przedszkolaki lipińskie wielkimi brawami.
Młynkowego. Kuba mówi, że są pyszne, proszę bardzo. Także zapraszamy. Serek jest też gzika, także już kto nie pamięta albo se chce przypomnieć, zapraszamy na tyle z gziką.
Zaburzenie własnej wartości.
Naczytałam się już bajek od najmłodszych latek swych. Te królewny misie lale odstawiłam już na strych. I nie wierzę w krasnoludki, bocian też nie przyniósł mnie. Chromosomów jestem skutkiem X, Y, może Z. Może mam też coś na minus, lecz dodatnio cenią mnie. Za optymizm i za wiarę, że mi wszystko uda się. Bo ja myślę pozytywnie, zawsze w duże, a nie w mol. W mojej duszy tętni życie, że przesadzam, ależ skąd? Bo ja myślę pozytywnie, zawsze w duże, a nie w mol. I z uśmiechem Idę w życie, a smuteczki gonię w kąt. Od dzieciństwa liczne pasje poruszają mnie jak prąd, bo wsadziłam palec w kontakt, miał dwieście dwadzieścia volt. Teraz pasją mam komputer, nowe okno wprost na świat. W nim internet, co jak sezam, ciągle nowe skarby ma. Biorę muchę pod mikroskop, a pod lupą wkładam liść. Z fascynacją idę w życie, taka zmiana musi przyjść. Bo ja myślę pozytywnie, zawsze w duże, a nie w mol. W mojej duszy tętni życie, że przesadzam? Ależ skąd? Bo ja myślę pozytywnie, zawsze w duże, a nie w mol. I z uśmiechem idę w życie, a smuteczki gonię w kąt. Bo ja myślę pozytywnie i z przebojem idę w świat. Bo ty nieźle narozrabiać, chociaż mam osiem lat. Dziękuję.
Panie sołtys, pierwsza taka impreza ziemniaczana w gminie Lipno i w okolicach chyba, bo właściwie jakoś nie uprawialiśmy do tej pory święta ziemniaka. Skąd, skąd narodził się pomysł?
Zrobiliśmy święto pieczonego ziemniaka dlatego, że ani to dożynki, ani to festyn rodzinny, ani Dzień Dziecka nie mieliśmy możliwości zrobienia właśnie tych festynów i tych dożynek. I zrobiliśmy święto pieczonego ziemniaka, żeby zintegrować mieszkańców, którzy, jak widzimy, lubią się bawić i chcą się bawić. Jakąś nazwę to musiało mieć, skoro mieszkają u nas rolnicy, no to stwierdziliśmy, że zrobimy to święto pieczonego ziemniaka, zrobimy ognisko, zrobiliśmy gziczkę i, i tak się to skończyło.
Impreza wypaliła, połączyliście ją z objazdem e, rowerowym po gminie. Frekwencja dopisała, jest pani zadowolona, czy oczekiwała pani czegoś więcej?
To znaczy ja będę oceniać to na koniec imprezy, ale na chwilę obecną jest naprawdę, jestem zaskoczona tak dużą ilością ludzi, którzy tutaj do nas docierają i cieszę się, że tak jest jak jest w tej chwili. No, pogoda nam dopisała, więc dlatego też jest taka frekwencja.
Mhm. Ziemniaki pyszne. Gzikę przygotowaliście sami, czy mieliście jakąś kupną?
To znaczy ser braliśmy z mleczarni, jedna z pań nam przygotowywała, ziemniaki mamy od naszego rolnika, także sami wszystko przygotowywaliśmy. Tutaj włączyła się to bardzo Rada Sołecka, także bez tych osób na pewno nie byłoby tego, co jest, bo oni w gruncie rzeczy najwięcej mi pomogli.